Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca TV. Zacząłem ten rok od nagrania o finansowych wyzwaniach na 2023 rok i zadziało się już tyle, że pomyślałem o drobnej aktualizacji tego tematu. Odcinka słuchało ponad 15 tysięcy osób, a większość z tych finansowych wyzwań nadal uważam za aktualne, więc tym bardziej czas na małą aktualizację, jak znalazł po pierwszym kwartale 2023. W związku z tym w tym odcinku po pierwsze, jakie finansowe wyzwania tego roku są cały czas aktualne, po drugie, co się zmieniło i jak to zmieniło cały obraz sytuacji i po trzecie, na co ja osobiście uważam mocno finansowo, inwestycyjnie i po prostu osobiście. Zaczynamy! Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Ale zanim tematy trudne, to zacznijmy od czegoś bardziej przyjemnego, bo udało się zdobyć nominację do nagrody Herosa Rynku Kapitałowego dla wydawnictwa Milion Kroków za wydanie naszej małej czerwonej książki, czyli wielkiego hitu światowego Johna Bogla, Mała książka zdroworozsądkowego inwestowania. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy to proponowali. Kłaniam się nisko i jedyne, co mogę jeszcze zrobić, to poprosić czytelników o głosy, bo link do głosowania zostawię pod nagraniem. Książka Bogla była w Polsce bardzo, bardzo potrzebna i już te dziesiątki dobrych opinii i tysiące książek, które powędrowały do czytelników, są tak jakby nagrodą samą w sobie, ale nadal trzymam się tej misji, że walczymy o edukację jak najbardziej, ale walczymy po prostu o niższe opłaty w produktach, bo o to zawsze Boglowi chodziło. To w sumie jemu należałaby się ta nagroda i to od wszystkich inwestorów indywidualnych, ale to już inna sprawa, parę pomników tam gdzieś za oceanem stoi. A my przechodzimy do naszego tematu, bo pierwszy kwartał za nami. Zimę przetrwaliśmy relatywnie gładko, czym nie da się ukryć, mocno wkurzamy Władimira Putina. Wojna niestety trwa nadal, Ukraina dzielnie się broni, a świat z pomocą nie odpuszcza. Wewnątrz kraju też nie odpuszczają niektóre znane już nam problemy i wyzwania gospodarcze. Sprawdźmy zatem, co się zmaterializowało, a co nie. No i najważniejsze, na co z tego wszystkiego mamy w ogóle jakikolwiek wpływ.
Problem numer 1 to jest recesja. W niektórych krajach wydaje się nieunikniona, ale wiele danych sugeruje, że będzie lżejsza niż się wydawało jeszcze kilka miesięcy temu. No i to jest bardzo dobra wiadomość, chociaż oczywiście nie zmienia się to, że to są procesy długotrwałe i nierówno rozłożone. Czyli na przykład nadal trwa redukcja zatrudnienia w spółkach technologicznych w Stanach, ale przecież jest wiele branż na świecie, w Polsce także, gdzie cały czas brakuje rąk do pracy. W Polsce wiele wskaźników wygląda bardzo dobrze, ale co nam po wskaźnikach, jeśli jesteśmy na przykład małym sklepem, małym gastro, no czy teraz aktualny problem rolnikiem z dużym problemem zboża ukraińskiego. W tym temacie też nie ma co generalizować, wiadomo, że bywa z tym bardzo, bardzo różnie i tak jak wspominałem w tym styczniowym odcinku, recesja nie jedzie jak po sznurku, wszystkich równo nie dotyka, niektórych dotyka dużo mniej, niektórych dużo, dużo bardziej. Ja na przykład do tego bym jeszcze dorzucił, że aktualnie w niektórych branżach bardzo ważnym punktem stawianym obok recesji albo który może być istotnym w kontekście zwolnień czy jakiejś restrukturyzacji, też jest rozwój sztucznej inteligencji i jej wpływ na rynek pracy. No bo nie wiem jak u was, ale ja na przykład jestem przekonany, że w mojej branży zmieni się całkiem sporo. I już wpadło mi w ręce kilka raportów, w których analitycy próbują ugryźć temat z różnych stron i najciekawsze jest to, że automatyzacja przez ostatnie dziesięciolecia raczej zabierała pracę najmniej wykwalifikowanym, no i to przesuwało naturalnie nas wszystkich w stronę rozwoju. I teraz, jak sztuczna inteligencja zacznie być bardziej powszechna i będziemy z niej korzystać w przeróżnych urządzeniach życia codziennego, no to tym razem może sięgnąć po etaty pracowników kilka szczebli wyżej. I to jest ta cała rewolucja. Zawsze jak pada w ogóle słowo rewolucja i zaczyna się filozoficzna rozkmina o rozwoju naszej cywilizacji, no to ja wtedy trochę psuję zabawę i przypominam, że za całym rozwojem najczęściej stoi chciwość, bo ten czynnik też tutaj pewnie będzie miał znaczenie. Na przykład w big techach, jak już wspomniałem, aktualnie wyrzucani są pracownicy w ramach masowych zwolnień, no ale AI przecież pomoże w tej redukcji w wielu firmach, bo koniec końców to się sprowadzi do wyższych zysków dzięki redukcji kosztów. Zamiast kilku pracowników będzie mniej pracowników, ale wspierających się rozwiązaniami sztucznej inteligencji. Powiedziałbym, że cały boom na sztuczną inteligencję od początku roku jest tą największą zmianą chyba z tego kwartału, którą sobie musimy odnotować. Dziś po drodze sporym plusem są dane z Unii Europejskiej, bo tu nam jest najbliżej. Całkiem sporo wskazuje na to, że recesja będzie płytsza, część krajów lepiej sobie radzi z inflacją, kilka tematów się ustabilizowało, wróciły niskie ceny frachtu, transportu, uspokoiły się szoki surowcowe, więc generalnie na początek trochę dobrych wiadomości, chociaż my możemy gorsze nastroje odczuwać przez inne czynniki, ale to już oczywiste, bo tak to działa.
A tym czynnikiem, który wiele rzeczy nam psuje i psuje nam nasze nastroje codzienne, jest oczywiście inflacja. I tu też musimy sobie wykonać małą aktualizację, no bo wyraźnie zaczynamy odstawać od reszty świata. Trochę się materializuje ta obawa, o której wspominałem na początku roku, że tak jak na przykład w USA czy w Niemczech widać wyraźnie, że te państwa zaczynają sobie coraz lepiej z inflacją radzić. Rysują się wyraźne trendy na wykresach. U nas raczej one wyraźne nie są i na pewno nie działa to aż tak szybko. No bo jednak dezinflacja, jak użyjemy tego słowa i zobaczymy dane z USA, a jak zobaczymy nasze dane polskie, no to nie do końca będzie to 1 do 1. Ważne, jaka część inflacji jest odczuwalna, czego najlepszym przykładem są chociażby problemy z cenami żywności. Jest dosyć drogo i ceny cały czas rosną, więc rosną co najwyżej wolniej. 16% to nadal jest okrutnie wysoki wskaźnik, a teraz liczymy go jeszcze od bardzo wysokich cen. I tu bardzo ważne, o czym musimy porozmawiać, w aktualnej walce z inflacją mamy na razie chyba taki konsensus, że ten poziom stóp procentowych zostaje jaki jest. To się łączy zapewne z rokiem wyborczym, ale generalnie widać sporą niechęć do ewentualnego podwyższania dalej stóp procentowych. I niektórzy całkiem na poważnie mówią, żeby jeszcze w tym roku na przykład stopy procentowe obniżyć. Co przyznam się szczerze, że przy kilkunastoprocentowej inflacji wydaje się być co najmniej oryginalnym pomysłem. Gdzieś tam po drugiej stronie trochę pieniądza wpadnie na rynek, jak tylko pojawi się kredyt 2%, bo jak już wspomniałem, jest to pomysł stojący w sprzeczności z walką z inflacją. No bo kredyt można będzie nie dość, że brać na lepszych warunkach niż te ogólnodostępne, to jeszcze bez wkładu własnego. A trochę po to są stopy procentowe, żebyśmy tych kredytów nie zaciągali albo żeby więcej pieniędzy wessały nam właśnie bankowe raty. Generalnie niestety pieniądze wpadają na rynek dosyć łatwo i świetnie widać to na aktualnym problemie z rolnikami. To doskonała wizualizacja z tym zbożem z Ukrainy, no bo strategia wydumana wyjścia z problemu jest sprawdzona, znana, zapłacić. Już szacuje się, że koszt pomocy rolnikom to będzie 10 miliardów i cyk, pieniądze wpuszczone są po prostu na rynek, bo przecież to jest czysta gotówka, więc tutaj ta strategia jest bez zmian i ona jest cały czas niestety proinflacyjna. Z inflacją jesteśmy trochę dalej na etapie zaklinania rzeczywistości, bo politycy będą nieustannie słowo dezinflacja odmieniać przez wszystkie przypadki, ale pamiętajmy jeszcze, że ceny rosną dalej w odczuwalny sposób, bo działa tu tak zwany efekt bazy. Zobaczcie, o co chodzi. Inflacja jest liczona rok do roku, czyli teraz ekstremalnie uproszczony przykład, żebyśmy dobrze zrozumieli, czym się różnią punkty procentowe od po prostu czystych liczb finansowych, czyli od tych naszych złotówek w portfelu. W 2021 dajmy na to, że chleb kosztował 2 zł.
Ale w 2022 kosztował już 4 zł, czyli ola Boga wzrósł nam na przykład o 100%. To by było ze zmian procentowych, ale jak w 2023 ten sam chleb będzie kosztował 6 zł, to o ile wzrośnie jego cena? O 50%, bo 2 zł rok do roku. Czyli rozumiecie trochę zasadę. Znowu mówię, wydumany kompletnie przykład na abstrakcyjnych liczbach. Zasada jest taka, że fajnie to na liczbach wygląda, bo wzrosty cen wydają nam się niższe, ale jeśli są one liczone od cen, które już są bardzo wysokie, bo wysokie były w 2022, to procentowo wygląda to dużo lżej, ale dla naszych finansów w naszych portfelach wcale lekkie nie jest. Będziemy teraz liczyć te punkty procentowe już od cen wysokich z ubiegłego roku, więc ładnie to będzie wyglądało na wykresach, ale nas będzie w portfelu bolało co najmniej tak samo, jak nie bardziej. A skoro z tym mamy do czynienia, no to nadal obowiązuje ta zasada, żeby walczyć z inflacją na ile to jest możliwe w naszych portfelach. Robić to, na co mamy wpływ, czyli oczywiście zagonić nasze pieniądze do pracy i zacząć bardzo dobrze gospodarować kosztami, przyglądać się zakupom, ograniczać jakieś rzeczy, nie szaleć z wydatkami, no i oczywiście pilnować, żeby nam koszty niepotrzebnie nie były zjadane. Tu myślę chociażby o kredytach, o kartach kredytowych, o tych długach, w których wysokie stopy procentowe też bardzo łatwo są odczuwalne. Ja osobiście oczywiście też patrzę na swój budżet domowy, sporo rzeczy gdzieś tam ograniczyłem, z niektórymi wydatkami uważam. Koszt biura w skali nieco ponad roku to już jest wzrost o 50%. Co z tym tak naprawdę zrobić? Ja po tym kwartale mam jeszcze jedno istotne spostrzeżenie, czyli zjawisko, gdzie wyraźnie klaruje się po pierwszych kilku miesiącach dużo mniejsza ofensywa depozytowa banków. Czyli był taki moment, że banki miały jeszcze ciśnienie, żeby pokazać coś z tymi lokatami, żeby ściągnąć trochę pieniędzy do siebie. Później tam wymusił to dosłownie premier, zwiększając ofertę obligacji, ale teraz mamy raczej odwrót. Czyli moim zdaniem banki kompletnie już nie starają się o nasze oszczędności. Dużo tych lokat z promocyjnym oprocentowaniem jest bardzo skomplikowanych albo na bardzo, bardzo krótki okres. Dlatego tym bardziej warto jest zaglądać na obligacje skarbowe.pl. Jeśli chcemy gdzieś ulokować oszczędności na dłużej, no to zdecydowanie warto sobie po prostu przemyśleć tę ofertę i niekoniecznie ograniczać się tylko i wyłącznie do tego, co mają banki. No i następny punkcik to giełda. Cóż to był za kwartał? DAX blisko rekordów, czyli niemiecka giełda bardzo, bardzo wysoko, sWIG 80 już na swoim ATH, francuska giełda na maksimach, solidne odbicie na Nasdaqu, Bitcoin sięgnął 30 tysięcy dolarów, S&P 500 powyżej 4000. Pamiętacie, jak powtarzałem, że problemy w gospodarce przychodzą z opóźnieniem względem giełdy?
W 2022 mieliśmy fatalne nastroje na giełdzie, ale w gospodarce było nieźle. Teraz mamy falę optymizmu giełdowego, ale wokół nas w gospodarce nastroje już takie sobie. To się materializuje, chociaż ja tu szczerze od razu przyznaję, że skala wzrostów mnie absolutnie zaskoczyła. Równie dobrze może to być przecież korekta w bessie. Na niektórych rynkach jesteśmy bardzo, bardzo wysoko. I jak patrzę na te wykresy, to z niektórych przecieram oczy ze zdumienia, ale staram się nie spekulować pod wydaje mi się, bo to się rzadko kiedy kończy spektakularnymi sukcesami i po prostu trzeba być bardzo ostrożnym, jeśli takie rzeczy robimy. Mamy bardzo niski indeks zmienności, na to też mocno patrzę, bardzo wysoko indeksy. No, z kolei umocnił nam się złoty, rynek wygląda na bardzo spokojny, więc też trochę zakładam, że każde istotne wydarzenie związane, no co by tu dużo szukać, Rosja, Ukraina, Chiny, Tajwan, to wszystko może bardzo łatwo szarpnąć rynkiem, no bo mówiąc kolokwialnie, jest z czego spadać. I w 3 miesiące bardzo mocno zniknęła awersja do ryzyka u wielu inwestorów. To jest bardzo istotna zmiana. Ja osobiście inwestycyjnie chociażby w tej sytuacji kupuję dolary. Na pewno jest to dużo lepszy moment niż gdy był dolar w okolicach 5 zł. Mam oczywiście obligacje trochę korporacyjnych, zbieram od miesięcy chociażby ETF na TBSP, czyli nasze obligacje. Ładnie odbiło trochę spółek growth, fantastyczne odbicie zaliczyła chociażby Nvidia, plus sztuczna inteligencja oczywiście ma na to też wpływ, więc zawsze mam takie poczucie, że nawet jak na ostatnich korektach te spółki technologiczne jakieś kupowałem, no to jak się patrzy na takie wzrosty, to zawsze ma się wrażenie, że się kupiło tego za mało. No ale chyba każdy coś takiego ma, nieważne jaka kwota, zawsze jak coś ładnie odbije, to mamy wrażenie, że mamy tego zdecydowanie za mało. Widać ten mocny podział w różnicy optymizmu, jeśli chodzi o kapitał przy dużych spółkach i przy małych spółkach. To, co sobie zawsze powtarzaliśmy, ten WIG20, który zależy mocno od kapitału zagranicznego, ma swoje kaprysy, raz ma lepszy dzień, raz ma gorszy, ale mocno od kapitału lokalnego zależy na przykład SWIG 80 i te mniejsze spółki. No i tam już widać optymizm inwestorów i widać, że naprawdę bardzo ładne wyniki fundamentalne przełożyły się na bardzo ładne wyceny. Reszta, powiedziałbym, trochę bez zmian, bo u mnie i polskie zagraniczne spółki, głównie dywidendowe i w jednym, w drugim portfelu. Bardziej skupiam się na tym, żeby cały czas dostarczać pieniądze do rynku kapitałowego, no bo w tym roku to będzie jeszcze trudniejsze. Już nie mówię tutaj tylko o recesji, ale bardziej mówię o tym, że kolejne instrumenty nam dochodzą. Jeśli w tym roku faktycznie wejdzie OIPE, to też jest zmiana z tego kwartału, czyli ta europejska emerytura już coraz bliżej, bo uchwalona, no to jak ona będzie miała taki limit jak IKE, no to kumulacja rachunku IKE, IKZE i OIPE to jest ponad 50 tysięcy złotych rocznie wpłat. To jest naprawdę sporo pieniędzy i trzeba się nieźle spiąć, żeby bez problemu takie kwoty wrzucać na rynek. A gdzie jeszcze inne inwestycje? Przecież oprócz tych emerytalnych też można mieć jakieś rachunki. Giełdowo jestem dosyć czujny, bo ten entuzjazm jest bardzo wysoki, więc wydaje mi się, że wycenia duży splot pozytywnych wydarzeń.
Niższe stopy procentowe, koniec wojny. No może i tak, chociaż swoją drogą niższe stopy procentowe, koniec wojny i tak dalej, to też może zaowocować różnymi innymi skutkami, jakimś tąpnięciem na rynku nieruchomości, jakimś odejściem siły roboczej. No to nie jest wszystko takie zero-jedynkowe. Ale generalnie nadal i tak trzymam kciuki za wiele tematów, takich jak chociażby koniec wojny, ale trochę czuję się nieswojo przy aktualnym optymizmie na rynkach finansowych, chociaż sam od miesięcy to powtarzam jak mantra, że kiedy w gospodarce będzie pesymizm, na giełdzie będzie już optymizm i już to autentycznie mamy, tylko po prostu skala tego optymizmu mnie bardzo mocno zaskoczyła. Kolejny punkcik, który poruszałem na początku roku, to są stopy procentowe, czyli ten ich poziom, który nas będzie gryzł, podgryzał nasze finanse, dokuczał nam, jeśli jesteśmy przedsiębiorcami i konsumentami. Jak już mówiliśmy o inflacji, jak się z nią walczy, no chyba zrobię wyjątek i obejrzę najbliższą konferencję Narodowego Banku Polskiego, bo 17 miliardów w plecy to też jest jeden z rekordów, który zostanie za tej kadencji NBP-u. Budżet z reguły w Polsce był zasilany dodatkowymi miliardami, które NBP wypracowywał wiele razy. No tam były różne statystyki, ale kilka miliardów, w tamtym roku chyba 11 aż nadwyżek, a w tym roku mega, mega ząg. Najwyższa strata chyba w historii Narodowego Banku Polskiego, 17 miliardów. Ostatnia taka solidna strata, jak patrzyłem na wykresy, to była chyba w 2007 roku, czyli ten poprzedzający wybuch kryzysu finansowego. I ona była mniejsza niż ta teraz, więc oczywiście to był trudny rok i będzie pewnie tłumaczenie o różnicy stóp procentowych i tak dalej, i tak dalej. Ale nie ukrywam, że skoro tyle mieliśmy dyskusji, jaki to był fantastyczny wynik rok temu, to marzy mi się obejrzeć tę dyskusję, jak do tego doszło w tym roku, że jest 17 miliardów na minusie. No ale to takie subtelne wtrącenie, bo najważniejsze są stopy procentowe, które zostają. Zostają na bardzo wysokim poziomie i trochę zaczynamy to odczuwać. No bo banki w pierwszych miesiącach, jak spojrzymy, zarobiły więcej niż potrafiły na przykład przez cały rok z niskimi stopami procentowymi przy wakacjach kredytowych na jeden miesiąc w kwartale i tak dalej. No naprawdę czuć, że banki ściągają z nas ogromne pieniądze i będzie to widać w wynikach finansowych tego sektora. Koszt kredytu jest dzisiaj bardzo wysoki i jeśli spłacamy kredyt, opieramy swój biznes o kredyt inwestycyjny, czy mamy leasingi, pożyczki i tak dalej, no to niewiele się dla nas zmienia po tym kwartale. Politycznie jest nadzieja na obniżki w końcówce roku, ale to jest taka nadzieja przecząca trochę zdrowemu rozsądkowi, bo zdrowy rozsądek podpowiada, że przy tak dużej inflacji absolutnie nie ma na to szans. Więc musimy liczyć się z tym, że jest jak jest, skorzystać z wakacji kredytowych tam, gdzie się da, sprawdzić swój stan zadłużenia, pilnować, żeby na przykład nie spłacać głupich odsetek, takich jak odsetki od niespłaconej karty kredytowej, czy jakiejś małej pożyczki, bo dzisiaj to jest piękny zysk dla banku i my musimy mocno przypilnować, żeby ten bank tego zysku nie zaliczył z naszych pieniędzy. Powiedziałbym, że ten punkt stóp procentowych trochę bez zmian, tylko znowu troszkę bardziej odczuwalny, bo i wakacji kredytowych już mniej skumulowanych obok siebie.
No i na koniec, polityka. Piąte zagrożenie, o którym wspominałem, to są wybory parlamentarne, które mamy już w tym roku. No i co tu dużo mówić, tu się dzieje bardzo dużo i bardzo szybko. Właśnie trwa finalizacja przetargu na laptopy dla czwartoklasistów od ponad miliard złotych rocznie. Jesteśmy po głosowaniu nad kredytem 2%. Są problemy ze zbożem i rolnikami, wspomniane 10 miliardów kosztów. Dzieje się całkiem sporo, a jest kwiecień. Czy to dla nas coś realnie zmienia? Moim zdaniem jesteśmy trochę świadkami takiego niebywałego wyścigu obietnic, który w krótkim terminie skończy się jeszcze większymi transferami środków bezpośrednio do konsumentów. No bo jeśli aktualny rząd obiecuje, że wszystkie transfery będą zachowane, a największe partie opozycyjne obiecują, że transfery obecne będą zachowane, ale wymyślą jeszcze nowe, no to jesteśmy trochę w patowej sytuacji i trochę nic dziwnego, że rośnie poparcie Konfederacji, która obiecuje, że przestanie rozdawać. Dla jakiejś tam części elektoratu ten argument zaczyna być na wagę złota, no bo wszyscy inni mówią twardo, że rozdawać będą. Mówię rozdawać w cudzysłowie, ale oczywiście chodzi o te transfery, gdzie nasza polityka jest bardzo lewicowa i pod względem ekonomicznym opiera się cały czas o te transfery gotówki do konsumenta. I to ma duży wpływ na stan finansów państwa, ale też de facto na naszą aktualną sytuację. Wczoraj widziałem sondaż, w którym 47% Polaków uważało, że wiek emerytalny w Polsce jest za wysoki i w zasadzie to chętnie by go obniżyli. No i to jest fikołek, o którym nawet ja nie myślałem, bo obietnice absurdalne ekonomicznie zostawiam na jesień, a kaman jest dopiero kwiecień. Z plotek ploteczek, tam gdzie przyłożyłem ucha do jeszcze starych kontaktów dziennikarskich, całkiem na poważnie mówi się jeszcze w tym roku o jakiejś reformie podatkowej. No, tam się dużo rzeczy nakłada na siebie, bo jest strategia rozwoju rynku kapitałowego, robiona od wielu, wielu lat, trochę już zapomniana przez wszystkich, ale przed wyborami dobrze by było skończyć ten projekt, więc jest szansa na jakąś decyzję jeszcze w tym roku. No i jest gdzieś cały czas plotka krążąca po rynku, że trzeba zatrzeć jakoś złe wrażenia po Polskim Ładzie. Tu moja księgowa łapie się za serce, lepiej już, żeby nic nie było poprawiane, ale jest taka obawa, że jeszcze ktoś nam będzie chciał pomóc w podatkach. Waloryzacja programu 500+ to cały czas mam wrażenie jest taki as w rękawie zostawiony na sam koniec, bo każdy polityk o zdrowych zmysłach wie, że jest to koszt ogromny i później nie ma się jak z tych decyzji wycofać, bo jak już raz zwiększy się cokolwiek, no to trochę w tym kraju nie ma decyzji powrotnej, więc lepiej 100 razy zastanowić się, żeby tego uniknąć i żeby ten as w tym rękawie pozostał, ale żeby nie trzeba było tego mówić. No niemniej jednak warto jest już o tym wspominać, że gdzieś tam jest taki scenariusz potencjalny zawsze pod ręką.
W hipotekach można powiedzieć, że kredyt 2% już na ten rok trochę wystarczy, do tego coś w podatkach, jest pomoc rolnikom i jest ten znak zapytania, kiedy ewentualnie jeszcze pojawią się jakieś obietnice, które będą nam drenować portfele albo będą dorzucać do naszych portfeli. Wszystko zależy, w jakiej sytuacji jesteśmy. To oczywiście jest zagadka wyborcza tego roku, a jeśli tyle zadziało się do kwietnia, no to wyobraźmy sobie, jaka będzie aktualizacja tego tematu w okolicach jesiennych. A co z podwyżkami podatków albo z podwyżkami składek emerytalnych? Te oczywiście dopiero po wyborach, wtedy też skończą się finalnie wszystkie tarcze, niezależnie od tego, kto będzie rządził, będzie po prostu takie starcie, zderzenie z finansową rzeczywistością, bo trzeba będzie zacząć to spłacać. Więc teraz mam wrażenie, że trochę jeszcze jesteśmy na takich wakacjach last minute na fajny kredyt, ale taka płatność odroczona zacznie się właśnie dopiero po tym czasie wyborczym, czyli teraz cieszymy się tym, co kupiliśmy, spłacać będziemy za ileś tam miesięcy. No to jest na razie taki mój scenariusz. I po tym kwartale już podsumowując, mamy nieco większy optymizm, szczególnie widoczny na giełdzie, ale takich fundamentalnych problemów w większości nie rozwiązaliśmy. One gdzieś tam nie zniknęły. Niektóre są przyczajone dla polskiego konsumenta i obywatela, jak chociażby konflikt na Ukrainie, czy nawet potencjalny konflikt na Tajwanie, o którym co jakiś czas słyszymy. No a niektóre są takie, o których już coraz mniej rozmawiamy, ale które odczuwamy codziennie, idąc do sklepu, czując tę inflację, płacąc te raty, mając te wysokie stopy procentowe. No a nam zostało tak naprawdę pytanie się czata GPT, co z tym wszystkim zrobić, bo chyba największą rewolucją jest właśnie ta rewolucja sztucznej inteligencji, do której wszyscy podchodzimy trochę jak pies do jeża, ale wydaje się, że to jest dobry czas, żeby się jednak tym troszeczkę mocniej zainteresować, bo to jest też coś, na co mamy wpływ. Możemy traktować to jako ciekawostkę, a możemy zająć się tym na poważnie, może nauczyć się jakiejś nowej rzeczy, nowej kompetencji, może całkiem na serio pomoże nam to nawet w naszych codziennych finansach czy w naszych zarobkach. Niby nie zmieniło się tak bardzo dużo, ale jednak jak się trochę wgryźliśmy w te tematy, to warto było to zaktualizować. Następna aktualizacja myślę, że dopiero po wakacjach, jak będzie jesień, to się dopiero będzie działo. Obyśmy tylko do tego czasu z tej inflacji zeszli, bo mój portfel jest absolutnie na propagandę polityczną odporny i słowa dezinflacja nie rozumie. Ja cały czas odczuwam, że coś mi tu za mocno drenuje moje finanse osobiste. A jak tam u was po tym kwartale? Optymizm, pesymizm, czy nic się tak naprawdę nie zmieniło? Czy może też jak ja boicie się trochę politycznie jesieni? Zapraszam do komentowania na YouTubie pod tym materiałem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga Doradca TV i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Doradca TV i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast@niczadarmo.pl. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.